Najpierw się rzuca informację, że nic się nie dzieje na granicy, a za chwilę się rzuca y, rozporządzenie zakaz fotografowania tego niczego, czy, czy tej nicości. Ja bym proponował dla pana Tuska, żeby dołożył do tego rozporządzenia zakaz fotografowania próżni i zakaz fotografowania kosmitów. Ich też nikt nie widział, próżni też nikt nie może zobaczyć, więc spokojnie byłby, bardzo by korelowało z tym zakazem fotografowania. To fotografowanie przeszkadzało w prowadzeniu czynności funkcjonariuszom publicznym. Czyli znaczy, że mamy nie fotografować tego bezrobocia, które oni leżą i się opalają, bo tam się nic nie dzieje, czy jest zakaz fotografowania tego, że tam się jednak coś dzieje i nikt nie chce, żeby to było dokumentowane. No i jak to się ma z konstytucyjnym prawem do tego, e, też takie pytanie dla rządzących, jak to się ma z konstytucyjnym prawem e, do, do tego, że każdy obywatel ma prawo do obywatelskiej interwencji. W momencie, kiedy w czasie rzeczywistym, tu i teraz, dzieje się coś z naruszeniem prawa, no a takie coś y, chyba jest naruszeniem prawa, jeżeli obca formacja wyrzuca jakichś obcokrajowców, nie wchodźmy w szczegóły jakiego koloru skóry i, i jakiego obywatelstwa, ale każdy obywatel w Polsce na terenie całej Rzeczypospolitej jest konstytucyjnie zobowiązany reagować w każdym momencie, kiedy widzi, że coś jest niezgodne z przepisami lub prawem.